Cześć, witajcie, z tej strony Dawid. Dzisiaj kolejny film z The Long Drive'a i na wstępie zacznę od tego, że pewnie jesteście zdziwieni, bo miałem zupełnie inny domek, kończąc poprzednio grę i powiem wam, że jestem dokładnie tak samo bardzo zdziwiony. Co się stało? No ale dobra, powiedzmy sobie szczerze, to The Long Drive, on jest dziwny, tu nie ma... Kurde, nie. Nie, żadnych zasad w tej grze, ani trochę. Więc co, no, ja nie narzekam. Nic tu nie ma, co prawda. Zmienił się domek, ale trudno. No ale co. Tak, z innego tematu, to wczoraj ci, co oglądali, to dobrze wiedzą, że zakończyłem Contraband Police po raz drugi. I chciałem wam podziękować, bo bardzo ładnie, znaczy bardzo dobrze przyjęliście ostatni film z tej gry. Jak na razie ostatni oczywiście. Więc mnie to oczywiście bardzo cieszy, że tak dobrze został przyjęty ten film. No i co? Czekamy na aktualizację, tak? I po aktualizacji, pierwszy dzień po aktualizacji, no nie wiem czy pierwszy, ale niedługo po... O, co się stało? To wrzucam od razu, praktycznie. I teraz ja mam kolejne pytanie do tej gry. O co chodzi? Co to jest? Czego ten seed się tak rozwalił? Ja przysięgam, nic nie bawiłem się z tym seedem. On się sam tak zrobił. Sam się tak zrobił. Ja nic z nim nie robiłem. Od, nie wiem, 10 dni, nie wiem kiedy ostatni film był, to ja nie wbijałem tutaj. Ani razu. I wbijam jeden raz i jest coś takiego. Wita mnie pobugowana... Aj, i autosave. Wita mnie pobugowana droga, inny dom niż przy którym zakończyłem film, bo zakończyłem go, jeżeli dobrze pamiętacie, przy hali autobusowej. Wymieniłem koła, które dalej nie działają, już widziałem, bo zaczął skręcać jak nienormalny. Więc wspaniale. Znowu się będę bawić z kołami. Dobra. Co to jest wlew? A. Aha, nie ma beczki żadnej, nawet jednej? Nie ma. No dobra, no to jedziemy. No ale nie wiem, naprawdę. Oho! Dobrze, że zauważyłem, okej. Bo bym się pożegnał z 1000 litrów diesla. Okej.
No i co? My sobie jedziemy. Powiem wam tak, mi te błędy w generowaniu nie przeszkadzają jakoś, nie? Tylko że one są dziwne. One są naprawdę dziwne. Tutaj się tyle rzeczy dzieje. Tego miejsca, w sensie, Boże, przejścia granicznego powiedzmy, jego nie było. Bo ja to pamiętam, nie było tego miejsca tam. I jakby mi się seed zmienił, ja nie wiem. Sobie porównam później seed z poprzednimi odcinkami i sprawdzę, nie wiem, czy się seed zmienił, czy o co tu chodzi. No bo ja się czuję, jakbym jechał kompletnie po innym seedzie. Jakby droga też bliżej była trochę. Nie wiem. Albo mi się wydaje, ja jestem jakiś dziwny. No nie licząc tego domku, tych dwóch w sumie domków, to może się wszystko inne zgadza. Nie wiem. Grunt, że kilometry nam zachowało. No bo ja wam naprawdę przysięgam, ja nic nie majstrowałem przy tej grze. I nie zmieniałem nic. Seeda, nic, ani trochę. Nie ruszałem jej po prostu. Kurde, głupi królik. I tutaj wbijam do tej gry po tygodniu ponad i wita mnie inny domek. No ale dobra, tam skończę już przeżywać to, że mamy inny domek. I jedziemy. Pięknie. Powiedzmy. Trochę się buguje to auto. Znaczy buguje koła. Ale nie jest źle. Lepiej niż wcześniej chyba. Oby tak. Czekajcie, no nagrywa się, dobra. Ja naprawdę teraz mi się taka fobia powiedzmy zrobiła przed tym, że się nie nagrywa. Już kilka razy tak miałem. No, weźcie już auto. I czego ten piasek jest jakiś różowy? O co tu chodzi? Co to za pustynia jest? Okej. Znaczy nie mówię, że nieładny, ładny, ładny, ale jakiś taki różowawy mi się wydaje. Albo to przez u mnie na monitorze ustawione kolory.
Bo ja mam... Boże, teraz... Nie pamiętam w sumie, jakie ja mam kolory. Troszkę odcień taki specyficzny mam, więc... Ale chyba nie, no bo... Nie wiem. No dwa autobusy, naprawdę. Aha. Co to jest? To radio moje. Wskakuj na miejsce. Okej. Nie, no nie jest źle. Muszę tylko pilnować, żeby w nic nie walnąć, bo już i tak sobie głowę rozwaliłem znowu o przód. I będzie dobrze. Czy to jest... A, to zielony biom. Nie no, weźcie. Chłopaki. O, czy to jest domek? Tak, to jest domek. A jaki to jest domek? A nie wiem, jaki to jest domek. Fajnie, świetnie, zniknął mi. Wspaniale. No jako tako skręca ten samochód sam, ale już jest lepiej niż wcześniej. <clears throat> Chociaż czy ja wiem, czy jest lepiej? No trochę może. A, myślałem, że ten domek blisko jest. Pff, to nieźle. Fajny domek. A co to jest? W ogóle to parking. Kurde, co ty tak jedziesz szybko? Przestań. Nie no. No co on tak jedzie? O! O kurde. To jest parking? Tak, to jest parking. I on jest niesamowicie daleko, a nie blisko. I czego jadąc na ręcznym, hamując, przyspieszam? Już nie, dobra. Nie wiem, tutaj ręczny jest lepszy do hamowania niż hamulec. Przynajmniej według mnie, ja zawsze ręczny, zawsze włączam pierwszy. Nie wiem, może to od tego się te koła, nie wiem, powiedzmy zatarły czy coś takiego. Ja się naprawdę nie znam na tej grze aż tak bardzo. Patrząc na to, ile rzeczy tu jest w tej grze logicznych, a ile nielogicznych, to tutaj zdecydowanie przeważa ilość nielogicznych rzeczy jednak. Więc dlatego mówię, że szczerze nie wiem, czy jak na ręcznym jadę, to te koła się zacierają po prostu.
O! Ale tym razem kaktus mi pomógł. Wypadł jakiś kaktus i mnie zahamował. Oj, wielki dom. Jeszcze fajnie, fajnie. Tam my wjeżdżamy na zielony biom. No i elegancko. Więc ja sobie sunę. Pięknie, świetnie i wspaniale. Nie wjeżdżając w żadne kamienie. Sanki mnie tak ratują, co? O. Nie no, ale te sanki są OP. Znaczy no, ratują fajnie. Ja bym się wywalił już kilka razy. A się nie wywaliłem. Tam mamy jakąś stację. Tak, to stacja jest? Nie no, naprawdę. No zobaczcie, no. Ogarnął się sam. Gdzie ta stacja? Dzięki grom. Ta. Czekajcie, nie było nas przy takim budynku. Jadę tam. Czego on sam tak skręca? Drifty jakieś wali. Przestań. Nie było nas tam, nigdy nas tam nie było, pamiętałbym. W życiu takiego domku nie widziałem na oczy. Oj, tam drugi mamy od razu. Co to jest? To jakaś wieżyczka. No tego mi nie powiecie, że coś takiego było nigdy w życiu. Ja takiego nigdy w tej grze nie trafiłem. I to nie chodzi mi, że na odcinku. Ani razu po prostu takiego nie widziałem. Domku. Łóżko, tu będzie zombiak? Naprawdę? Tu będzie zombiak? Nie mówcie mi, że tu zombiak będzie. Nie ma. To jest jakaś radiostacja. O Boże. Tak, to jakaś radiostacja jest.
Okej. <clears throat> A tu coś na górze może jest? O, jakieś syfy. A to widzę, że taki domek, no fajne urozmaicenie, nie, ale tu nic nie ma. No ale jest. Mógłbym niby nam pojechać, bo nie jest jakoś daleko. O kurde. Ale nie chcę tam już jechać. Jeszcze ten tam parking się wbugował. <clears throat> To ja już dziękuję. Ale w tym domu musi być dobry internet. Tam macie antenę. Jeszcze radio. I złomowisko blisko. I sąsiada z parkingiem. Kurde, ile tu budynków jest. I jeszcze tam wodociąg jakiś. Góry niedaleko. No, żyć nie umierać. Żeby jeszcze coś tam było dobrego. Na przykład 80 litrów diesla. Albo 40 chociaż, żeby te 1000 przebić. O. Pieski. Mhm. No świetnie. Już puścisz? Gro. Dziękuję. O, widzę, że tu bieda. Nic tu nie ma. Poza 50 litrami oleju. To bieda. To jedziemy dalej. I widzę na razie, że nic nie ma. Tam tylko jakiś mały domek. Jezu, jak mi go obróciło. Zobaczcie, jak na biało syfi, to źle, że na biało. Nie powinien na biało.
Dobra. I klasa, jedziemy dalej. A nawet przyspieszę. A tylko, że mi zaczyna skręcać sam. Jezu, jeszcze coś mapę wczytało. Okej. O, walnąłem NPC-a. Nawet nie odczułem. Dobra. My sobie podjedziemy. W nic nie walniemy, o dziwo. Proszę, myślałem, że w coś walnę. Tam jakiś krzyżyk się zrobił na niebie z samolotów. O, trawa. O, to mnie akurat nie cieszy. No ale dobra, powiedzmy, że się jakoś uda. Ciemno jest, mogłem jeszcze nie iść spać, ale trudno. <clears throat> Zaraz słońce przynajmniej wstanie i będzie widać cokolwiek. Dobra. Gdzie jedziesz? No nie, no. Weź. Jedź. Normalnie. Spokojniej. No. Jest dobrze. <clears throat> Jest. I czy coś będzie? Może? Jeszcze kawałeczek i będzie coś. Ile mamy? 94, no to zaraz 100 już na tym liczniku. Miałbym ponad 1000 już. 1100 pewnie, ale licznik tamten jest 700 km stąd. Tak plus minus, może nawet więcej. W ogóle jak ja wysoko byłem, nawet nie wiedziałem, że w górach byłem. Zapomniałem. Teraz Contraband Police na jakiś czas wypadł, nie? To się zastanawiam, bo kurde, tak trzy gry różne, no bo Age of History 3, The Long Drive i Minecraft, no to The Long Drive to na razie długo jeszcze, żeby go skończyć, więc to na pewno będzie. Minecraft, no to wiecie, tam to mogę sobie grać i grać. Równie dobrze za 20 lat mogę dalej kontynuować tę serię, naprawdę. No.
I Age of History 3, no to też chyba... Znaczy, no, wiecie... Też nie wydaje mi się, żebyście jakoś nie lubili tej gry. No, spoko jest chyba też według was, nie wiem. Tego wnioskuję też ze statystyk, nie? A tak to nie wiem z czego bym mógł. Bo ja się wypowiadałem, że gier na razie nie kupuję, żadnych. I się zastanawiam, co bym mógł. O, jest coś. Aha, dwa domki naraz. A nie, jeden. Sklepik, no nie, no sklepik! Co mi z tego sklepiku? To tam powinien być diesel w takim razie. Dawaj diesla. Jest sprzedawca? Jest. Witam pana. O kurde. Ale go wystrzeliło. I? Nie, no kurde, ja ze 100 litrów oleju bym miał. O, opona, opona, opona. Ty, siadaj. Oj, coś wysadziłem. V8 w sumie po nic mi. Dawaj tą oponę. Wywalić którąś z tych, one są tak okropne. Ty, spadaj mi stąd. Dobra. Jedziemy, bo to jak zwykle nic nie było. O, widzicie? A nie, teraz dalej z dwóch stron syfi. No świetnie. Z tych gier też, o ile ktoś dożył do tego momentu mojego gadania i jazdy po bezkresnej pustyni, To z gier, które ja posiadam, to czekajcie, to ja wam nawet przeczytam. Bo troszkę tego jest. Momencik. Sobie oczywiście w trakcie będę wyszukiwać, nie? Bo to... Więc czasami będę tak trochę patrzeć na... Znaczy tak dziwnie jechać. Znaczy... No. Ale nie no, ogarniam jazdę, spoko jest. I tak. No mógłbym na przykład z Rafta albo z GTA 5 albo Hogwarts Legacy, z tych takich, co mam najwięcej godzin w nich. Ogólnie. Ale to nie wiem. Możecie powiedzieć, czy chcecie, czy nie. No bo GTA 5 ja się sam zastanawiałem, czy nagrywać, czy nie. Ech, tylko że ja w tej grze... Znaczy no z tej gry jest też dużo, ja jakoś... Też na przykład 5M-ów do tej gry jakoś nie robię. Nie gram na nich. No a wiecie, no fabuła. Fabułę to... Ile tam macie różnych filmów? O, już nie skręca sam w ogóle. Ile macie z GTA 5 z filmów różnych, z fabuły, z jakichś online'ów, z czegokolwiek. Więc jeśli chodzi o GTA, to tak... No. Znaczy no właśnie kwestia jest tego, że dobrze, nie? Bo znana gra, ale... Nie wiem, ja już prędzej do szóstki bym, tylko że ja też... No szóstka wychodzi w tym roku, tak? Jeżeli nie przedłużają, ale ja nie mam konsoli. Więc... No średnio, średnio. Nie. O, dobra. A jednak sam skręca. Albo to przeze mnie. Ale tak to nie wiem, no możecie mi napisać, nie? Z czego bym mógł. Czy z tych trzech gier, czy jeszcze kilku. Ja mogę tam powrzucać do opisu, nie? Gry, z których bym mógł. Ale... Czy jest sens? Nie wiem. Albo te trzy gry na razie zostawić, no. Nie no. Ach.
Dobra. To co? Ten film już trwa tak pod pół godziny. Więc ja jak się załaduję, zakończę. A jak się załaduje, mówię, bo się będzie ładować przez 2 minuty. W tym czasie jeszcze wam powiem z gier, bo wymieniłem tylko 3. Więc no co no. No Raft jest, Car for Sale Simulator, wspominałem o nim kiedyś. Z BeamNG nagrywałem, ale naprawdę nie wiem, co bym mógł z tego nagrać. Więc ciężko. Mam Potion Crafta, to jest taka już... O, nie wiem, czy znana, czy nieznana. No tak to w sumie tyle, no. Nic takiego... Takich różnorodnych nie mam, nie? No wiecie, zawsze pozostaje Roblox, ale dziękuję. Ja nie chcę. Więc, no... Nie wiem, ja się jeszcze zastanowię. Też możecie mi napisać. No i co, jak się załaduje, to zakończymy. Ale w międzyczasie ja wam dziękuję. No i co? No poczekamy chwilę. I mam nadzieję, że jakoś długo nie będzie się wczytywać. The Long Drive prosiłbym o wczytanie mi gry w ciągu najbliższej, nie wiem, minuty na przykład. Bo już dwie mi wczytuje. Więc świetnie. I liczę tak na 1700, no co najmniej 50 kilometrów, nie? Żeby nie było jakiegoś zawodu. No. Nie wiem. The Long Drive, proszę. Wczytaj mi się. Mhm. Wspaniała gra. Idzie się z nią dogadać. No halo, no odcinek chcę zakończyć. O, jest. No. Już się bałem. Dobra. Więc co? Tutaj zakończymy. Ja wam dziękuję. Miłego dnia wam życzę, bo jest jednak dość wcześnie, 15:31 u mnie. U was już 16 będzie mniej więcej.
Aha, okej. No i co? Miłego dnia jeszcze raz. Napiszcie, jeżeli dożyliście do tego momentu, jaką grę z tych, co wymieniłem, mógłbym nagrać. Albo zostać przy tych trzech. No i co? Jutro też pojawi się The Long Drive. Pa, pa.